Ostatni mig dwadzieścia dziewięć.
Powiem Państwu jeszcze jedną ciekawostkę, te modele są pomalowane dokładnie tak samo jak oryginalne samoloty. Nie sprzyja to obserwacji na niebie, niestety. Ten kamuflaż zlewa się z tłem i pilot musi być bardzo skupiony, pilotując model w takich barwach, żeby go nie zgubić. Tam nastąpił już start. Turbina rozkręca się, tak jak już wspomniałem, do tych stu trzydziestu tysięcy obrotów.
A co on tam robi z tą gaśnicą?
Widzicie dwóch modelarzy, którzy się dziwią, że w ogóle to się kręci.
A w razie co on ją ma?
Drobne przygotowanie. Silnik się rozkręca do sześciu tysięcy, od sześciu do dziesięciu tysięcy na biegu załowym i faktycznie na pełnym gazie do około stu pięćdziesięciu tysięcy obrotów. Temperatura takiego ruchu to jest już około pięćset osiemdziesiąt stopni, dlatego on tak
Niezły. Ale odgłos jest taki sam prawie.
O, a to Tomek się obudziło do silników.
Odgłos silnik jest chyba taki sam.
Tomek, może trochę opowiesz o tych silniczkach, tylko prosimy nie fizyka, a życiowo, życiowo. Życiowo, nie parę słów. Tomasz.
A z ciekawostek może dla kogoś, kto się